Stary, może zamówimy coś na obiad?
Daj spokój, nie będziemy jeść tego śmieciowego żarcia. Moja ulubiona dziedzina ze studiów, gotownictwo kulinarnościowe. Więc może przygotuję ci moje popisowe danie. Proszę.
Co to za cudo? Znowu eksperymentujesz?
Kochanie, to kuchnia fusion.
Fusion? Czego z czym?
Daleki Wschód, ramen po polsku, edycja leśno-parówkowa.
Czyli zupka chińska z parówkami.
I z sosem grzybowym. To nie byle instant, to instant z duszą.
Czyli takie konsome z parówką. W interpretacji męża po wypłacie.
Nie żartuj, to danie ma głębię. Trzy warstwy smaku. Makaron, sos i parówka.
I trzy warstwy sodu E459.
Zazdrościsz, bo mam talent, a ty tylko przepis teściowej na rosołek.
Nie, ja po prostu wolę, jak zupa nie ma numeru seryjnego.
A jednak powiedz, pachnie jak sukces.
No i pachnie jak akademik.
I to się nazywa nostalgia w aromacie.